Naśladujcie również i tych, którzy wędrując w skórach kozich i owczych, zapowiedzieli przyjście Chrystusa. Myślimy tu o prorokach Eliaszu, Elizeuszu, a także o Ezechielu, a oprócz nich również o innych sławnych mężach. Wielka była sława Abrahama. Nazywany był przyjacielem Boga, a patrząc chwałę Bożą, rzekł z całą pokorą: jestem pyłem i prochem. A i o Hiobie tak napisano. Hiob był sprawiedliwy i nieskazitelny, prawdomówny, bogobojny i unikający zła. On sam jednak siebie oskarża, mówiąc: nikt nie jest czysty od zmazy, choćby nawet żył tylko jeden dzień. Mojżesz został nazwany wiernym sługą w całym domu Pana i przez jego ręce Bóg pokarał Egipt okrutnymi plagami. Ale i on, choć dana mu była wielka chwała, nie mówił wyniośle i gdy otrzymał wyrocznię krzaka, powiedział przecież: kim jestem ja, że mnie posyłasz? Mam głos słaby i język ociężały. I jeszcze: jestem jak para unosząca się z garnka. Co zaś powiemy o przesławnym Dawidzie? O nim to rzekł Bóg: znalazłem człowieka po mej myśli, Dawida, syna Jessego, i namaściłem go w miłosierdziu wiecznym. On jednak sam mówi do Boga: zmiłuj się nade mną, Boże, w swojej łaskawości, w ogromie miłosierdzia swego wymaż moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem moją nieprawość, a grzech mój jest zawsze przede mną. Tylko przeciw Tobie zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą. Także się okazujesz sprawiedliwym w swym wyroku i prawy w swoim osądzie. Oto zrodzony jestem w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Oto masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajników mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, bym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, któreś skruszył. Odwróć oblicze swe od moich grzechów i wymaż wszystkie moje przewinienia. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów w mej piersi ducha prawego.
Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia i wzmacniaj mnie duchem, który by mną kierował. Będę nieprawych uczyć dróg Twoich i nawrócą się do Ciebie grzesznicy. Od krwi uwolnij mnie, Boże mój Zbawco. Niech mój język sławi Twoją sprawiedliwość. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będą głosić chwałę. Gdybyś chciał ofiary, złożyłbym ją. Ty nie masz upodobania w całopaleniach. Ofiarą dla Boga duch skruszony, sercem pokornym i skruszonym Bóg nie pogardzi. Tylu ich było, tak wielkich i świętych w pokorze i tak poddanych w posłuszeństwie, że uczynili oni lepszymi nie tylko nas, ale i minione już pokolenia wszystkich, którzy przyjęli Słowa Boże w bojaźni i w prawdzie.
Pokój wszechświata i pokój między ludźmi. Skoro więc mamy udział w tych niezliczonych, wielkich i chwalebnych dziełach, skierujmy teraz znowu wszystkie nasze wysiłki ku pokojowi, który jest od początku wskazanym nam celem. Utkwijmy wzrok w Ojcu i Stwórcy całego wszechświata i nie pozwólmy sobie wydrzeć Jego wspaniałych, a bezcennych darów, Jego dobrodziejstw, jakich w pokoju nam użycza. Patrzmy na Niego w myśli i oglądajmy oczyma duszy Jego wielką cierpliwość w urzeczywistnianiu swoich zamysłów. Pomyślmy, jak pobłażliwy jest dla wszystkich swoich stworzeń. Rozdział dwudziesty. Niebiosa obracają się pod Jego ręką i w pokoju są Mu posłuszne. Dzień i noc odbywają drogę przez, przez Niego im wyznaczoną, nigdy sobie wzajemnie nie przeszkadzając. Słońce, księżyc i chóry gwiazd biegną w zgodzie po wytyczonych im orbitach i ani na chwilę z nich nie zbaczają. Ziemia brzemienna we właściwych porach rodzi zgodnie z Jego wolą przeobfite pożywienie dla ludzi, zwierząt i wszystkich istot, jakie na niej żyją. Nie buntuje się ani nie próbuje zmienić tego, co On postanowił.
W niezgłębionych otchłaniach, otchłaniach przepaści i niezbadanych krainach podziemia te same rządzą prawa. Bezkresne morze, mieszcząc się w ogromnej czaszy, jaką dla niego ukształtował, nie przekracza granic, w których je zamknął, ale jak mu rozkazał, tak postępuje. Rzekł bowiem: dotąd dojdziesz, a fale twoje będą rozbijać się w tobie. Ocean nieprzebyty dla człowieka i znajdujące się w nim światy słuchają tych samych rozkazów Pana. Kolejne wiosny, lata, jesienie i zimy w pokoju jedne drugim ustępują miejsca. Wiatry w czasie stosownym opuszczają swoje mieszkania, wypełniając bezbłędnie swoją służbę. Wiecznie bijące źródła, stworzone dla przyjemności i dla zdrowia ludzi, nie pozwalają im bez chwili przerwy czerpać życie ze swoich piersi. Najmniejsze nawet zwierzęta spotykają się w zgodzie i pokoju. Wielki Pan i Stwórca Wszechświata chciał, aby w zgodzie i pokoju żyło wszystko. Wszystkim też stworzeniom czyni dobrze, a przeobficie obdarza zwłaszcza nas, którzy uciekamy się do Jego miłosierdzia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jemu chwała i majestat na wieki wieków. Amen. Rozdział dwudziesty pierwszy. Zwróćmy baczną uwagę, umiłowani moi, aby te dobrodziejstwa nie stały się dla nas potępieniem. Jeśli nie będziemy postępować w sposób godny Pana, czyniąc zawsze w zgodzie to, co jest dobre i miłe w Jego oczach. Mówi bowiem Pismo Święte: Duch Pański jest lampą, której światło przenika aż do głębi serca. Rozważmy, jak blisko jest nas, a wzroku Jego nie ujdzie nic z naszych myśli ani z naszych zamierzeń. Słuszną jest zatem rzeczą, abyśmy nie uchylali się jak dezerterzy od pełnienia Jego woli. Gdy mamy do czynienia z ludźmi bezrozumnymi i bezmyślnymi, co wynoszą się ponad innych i przechwalają dumnymi słowami, bądźmy gotowi raczej ich, niźli Boga obrazić. Czcijmy Pana Jezusa Chrystusa, którego krew została za nas wylana. Szanujmy naszych zwierzchników, poważajmy starszych, młodych wychowujmy w bojaźni Bożej, a żony nasze kierujmy ku dobremu.
Niechaj będą one dla wszystkich zwierciadłem czystości obyczajów, niech dowodzą, że szczerze dążą do łagodności. Niech swym milczeniem świadczą o wstrzemięźliwości języka, a miłością niekształtowaną ludzkimi skłonnościami obejmują na równi wszystkich, którzy żyją w bojaźni Boga. Niech dzieci nasze uczestniczą w wychowaniu w Chrystusie. Niechaj się uczą, jak ogromną ma siłę wobec Boga pokora. Ile może u Boga czysta miłość, jak piękna i wielka jest bojaźń Boża, zdolna zbawić każdego, kto żyje w niej święcie szczerym sercem. Bóg przenika bowiem nasze myśli i pragnienia. Złożył w nas swego ducha i zabierze go, kiedy zechce. Rozdział dwudziesty drugi. Wszystko to poręcza nam wiara w Chrystusie. On bowiem sam zaprasza nas przez Ducha Świętego. Pójdźcie, synowie, słuchajcie mnie, nauczę was bojaźni Pana. Jakim jest człowiek, co miłuje życie i pragnie dni, by zażywać szczęścia? Powściągnij swój język od złego, a twoje wargi od słów podstępnych. Odstąp od złego, czyń dobro, szukaj pokoju, ścigaj go. Oczy Pana zwrócone są ku sprawiedliwym, a Jego uszy na ich wołanie. Oblicze Pana przeciw źle czyniącym, by pamięć o nich wygładzić z ziemi. Zawołał sprawiedliwy, a Pan go wysłuchał i uwolnił od wszelkich przeciwności. Liczne są udręki grzesznika, lecz tych, co ufają Panu, osłoni Jego miłosierdzie. Rozdział dwudziesty trzeci. Wszechmiłosierny i pełen dobroci Ojciec lituje się nad wszystkimi, którzy się Go boją. Łaskawie i życzliwie udziela swoich łask wszystkim, którzy ze szczerym sercem przychodzą do Niego. Dlatego też nie wahajmy się i nie snujmy różnych urojeń w duszy tam, gdzie chodzi o tak wielkie i chwalebne Jego dary. Niechaj nigdy nie odnoszą się do nas te słowa Pisma. Nieszczęśliwi ci, co się wahają i wątpiąc w duszy mówią, obietnice te słyszeliśmy już i za czasów ojców naszych. A oto dożyliśmy starości, zestarzeliśmy się i nic z tego się nam nie wydarzyło. Głupcy, porównajcie się do drzewa. Weźcie na przykład winorośl.
Najpierw traci liście, potem rodzą się pączki, później liście, kwiaty, później jeszcze zielone jagody, a dopiero na koniec pełne grona. Widzicie, w krótkim czasie owoc drzewa osiągnął swoją dojrzałość. Zaiste szybko i nieoczekiwanie spełni się wola Boża, jak świadczy o tym także Pismo Święte. Szybko przyjdzie i nie będzie zwlekał. Oraz nagle przybędzie do swojej świątyni Pan i Święty, którego wy oczekujecie.